Wyznaczony na...
Ale jeszcze wnioski jeszcze są przecież końcowe.
Jakie okoliczności?
Proszę panią, to pani pamięta o mnie?
No, cały czas pan mówił i nie dochodził pan do wniosków. Słucham.
Znowu trzy kartki pani dałem. Dam. Przeczyta pani?
Proszę złożyć dowód w sprawie i uzasadnić tezę dowodową.
Efekt Krugera-Gröninga. Ludzie o niskich kwalifikacjach wyciągają błędne wnioski i podejmują błędne decyzje, ale nie są w stanie uświadomić sobie swoich błędów z powodu niskiej kwalifikacji. No, to taki wniosek bym chciał, bo to się przyda tutaj, bo zaobserwowałem takie no, okoliczność spotykania się z takimi ludźmi właśnie.
To jest w celach dowodowych i na jaką okoliczność? No to jest w celach dowodowych.
Podać nazwiska?
Eee, co to jest w ogóle?
Bo... No, efekt naukowy, proszę zobaczyć.
Za kartkę zapisaną, odsłuch, efekt Dunninga.
Jeszcze raz. Ludzie o niskich kwalifikacjach, kwalifikacjach niskich, e, wyciągają błędne wnioski,
D, Dunninga. Słyszałam. Na jaką okoliczność? To po, poczekania się kartkę.
gdyż podejmują błędne decyzje, gdyż wyciągnęli błędne wnioski, ale nie są w stanie uświadomić sobie swoich błędów z powodu paranoi, czyli spotykam się z paranoikami, to już mogę powiedzieć.
Czy mam podać kartkę zapisaną odsłuch? Myślnik. Dobrze pan, efekt Dunninga. Myślnik. Czy mam podać nazwiska?
Mogę podać. Proszę panią, skoro jest efekt Dunninga-Krugera, to znaczy, że są nazwiska pod efekt Dunninga-Krugera i wystarczy zbadać, więc składam wniosek o zbadanie tego zjawiska
Składam wniosek o zbadanie tego zjawiska.
na, na mnie nawet i na, proszę bardzo, Juliuszu i Bogusławie.
Na mnie i na Juliuszu i Bogusławie.
I oczywiście pani będzie jako, o, można powiedzieć, e, jak to się nazywa? Hmm. Też oczywiście dołączymy panią do badań, żeby mieć porównanie. Tak.
Pani będzie też dołączona do badań.
Dobrze, to czy to pani przyjęła?
Ma pan jeszcze jakieś wnioski? Proszę je złożyć. W całości.
Czy to pani przyjęła?
Na razie niczego nie przyjmuję. Zastanowię się, jak pan zrobi wszystkie wnioski dowodowe.
Ale to beze mnie wtedy.
Czy ma pan jeszcze jakieś wnioski dowodowe?
Dobrze, mam kolejny taki blok psychologiczny do pani telefonu.
Tu od myślników, od punktów.
Proszę?
Tu tutaj przyjmuję.
Proszę panią, tutaj do zbadania są moce dla pani.
W celach dowodowych. Tutaj dwukropek.
Oczywiście, bo pani dysponuje mocami, rozumiem.
Myślnik. Pierwszy. I tak pamiętam. Przedkładam dodatkowe w celach dowodowych. Enter. Enter, czyli w dół.
Ale zaraz, bo ja tu widzę na monitorze, że oni Ja może powiem panu dziennikarzowi, co oni tu robią.
Punkt pierwszy. Na okoliczność deklarację.
Na monitorze wygląda tak, że tu jest zakończenie, napisane zakończenie, a oni sobie wpisują, zresztą to widać na monitorze. Tu jest już
Proszę zająć miejsce.
sąd postanowił, no, to już jest napisane to, sąd postanowił, zanim postanowił, rozumiesz? Tu akta już są napisane, a wpisywane jest tu w środku teraz.
Bo to...
I dobrze zauważyłem, <laughs> gdzie piszą.
Co pan ma jeszcze wniosków dowodowych, czy nie?
Pani Moniko, za takie rzeczy się wylatuje z pracy, nawet jak się jest sędzią.
Ma pan jeszcze jakieś wnioski dowodowe, czy to wszystko i kończymy?
Oj, to dziewięć mocy pani dałem, by zwyciężać. Proszę mi sprawdzić, czy u mnie jest moc postrzegania, bo postrzegam.
Kar do...
Oj, moc postrzegania u pana Rafała się trafiło chyba.
Kartka z mocą tutaj w cudzysłowie.
Moment, żeby pani to nie pisała z głowy, bo to jest naukowe. Naukowe czyta się mm, jak naukowiec. Teksty naukowe czyta się naukowo, proszę panią. Więc nie byle jak, proszę mi czytać tylko naukowo, proszę bardzo.
Zatytułowaną o refleksja na dziś, w cudzysłowie. Na jaką okoliczność?
Na okoliczność mocy, by zwyciężać.
Na okoliczność mocy by zwyciężyć.
Bo cóż to można powiedzieć?
Coś jeszcze?
Oczywiście moc postrzegania. Czy posiadam? Tutaj posiadam moc postrzegania, <laughs> ponieważ ważną rzecz postrzegałem.
Kolejną kartkę z mocą
Postrzegam tutaj paranoję, postrzegam... E...
paranoi.
Proszę?
No, proszę.
Moc wyboru. Widzi pani, ja mówię, że ja mam wybór, a pani mi blokuje wybór, czyli pani nie ma mocy wyboru.
Myślnik moc wyboru. Pani mi blokuje wybór.
Moc działania. Mam działanie, a pani mówi, że nie mogę mieć działania.
Blokuje wybór.
Moc doświadczenia. Obniża mi pani doświadczenie dziennikarskie, doświadczenie każde już tutaj. Każde, każde, każde. Moc refleksji. Ja mam potężną, a pani nie przeczytała jeszcze żadnych.
Przedkłada pan jakieś dowody, czy nie?
No to omawiam przecież moc refleksji teraz. To,
Refleksja na dziś to jest, aha, to jest dziewięć minut. To jest to samo.
to jest moc refleksji. Pani ma refleksję na dziś i tam trzeba nadawać sens w tych refleksjach na dziś. No i właśnie.
Dobrze, ma pan jeszcze jakieś kartki do przedłożenia, czy nie?
Moc nauki. Omawiam wniosek. Moc nauki. Teraz pani się sprawdza, czy ma pani moc nauki, czy później, na później.
Czyli rozumiem, że tylko te dwie kartki, tak?
Nie. Omawiam. Przecież to już w połowie dopiero jestem.
Na razie nic pan nie przedłożył poza dwoma kartkami.
Moc.
Jeszcze jakieś kartki pan składa do eksperta, czy nie?
Dowody mocy to są. Proszę panią. O, to jest ładne. Przeczyta pani. Ale dlaczego ja mam, proszę panią, przerywać sobie moją mowę?
Na razie żaden z dowodów nie jest istotny dla sprawy. Ma pan coś jeszcze?
To ja tak wiecznie będę słyszał pani, bo pani jest w skurczu umysłowym.
Sąd postanowił na podstawie artykułu sto siedemdziesiąt paragraf jeden
Proszę panią, kiedy wy się nauczycie na pamięć nie czytać tych kartek?
Punkt dwa K P K oddalić wniosek dowodowy oskarżonego, oddać wnioski dowodowe oskarżonego, jak nie ma wyznaczenia sprawy.
Zamknij się. A dlaczego? Dlaczego? To czym to jest, co dałem?
Coś jeszcze?
Z jakiej dziedziny to jest, może tak? Bo to chyba nieprawne jest, czy to jest bezprawne? Jaka to jest dziedzina, co pani dałem? Co to jest za dziedzina?
Dobrze.
Bo trzeba się przyjrzeć. Może to jest nauka, fizyka, może to jest prawo, może to jest psychologia, może to jest filozofia, może to jest...
Ma pan konkretne wnioski dowodowe do sprawy, czy nie?
Tutaj nie wiadomo.
Dobrze, uznając, że nie wyczerpaliśmy w dniu dzisiejszym czynności dowodowe w sprawie, sąd postanowił z uwagi na konieczność kolejnych czynności w sprawie wyznaczyć termin rozprawy z uwagi na brak wolnych terminów na dzień dwudziestego szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, o czym mówiłam już Państwu wcześniej, godzina dziewiąta, sala trzysta cztery wstępnie, ale będziemy się starali o zamianę sali, więc zobaczymy, czy nam się uda.
Nie wyczerpaliśmy. Nie. Dobrze. A myśli pani, że będzie pani jeszcze?
Druga... Proszę? Nie słyszałam Pana. Co Pan powiedział? Wyznaczyć kolejny termin rozprawy na dzień dwudziestego ósmego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, również godzina dziewiąta, sala dwieście dziesięć.
Nie zgadzam się na dwudziestego ósmego. Nie zgadzam się z terminem.
I mamy na ten termin.
Mam kolizję terminów, dwudziesty ósmy.
To proszę udokumentować kolizję terminów i wtedy
Teraz pani mówię, żeby nie pisać tego, bo to wykazuję.
proszę wykazać kolizję terminów. No na razie pan nie wykazał.
Moja miła, wykazuję przecież.
O terminie rozprawy oskarżony zawiadomiony, terminach rozpraw oskarżony zawiadomiony w dniu dzisiejszym, o terminie rozpraw oskarżyciele posiłkowani Bogusław Duża i Juliusz Zajączkowski zawiadomieni w dniu dzisiejszym.
Nie mogę, nie mogę. Dobrze. Dobrze. Dobrze.
To już możemy wyrzucić. Karta karna jest. Świadkowie wezwani zgodnie z wcześniejszym zarządzeniem, czyli mamy do świadków już mamy. Prokuratura rejonowa w Jaworznie zawiadomić lokantum, stawiennictwo nie obowiązkowe.
Aha, właśnie, proszę bardzo prokuratora Marcina Celarka i...
Na termin rozprawy zapewnić sprzęt do nagrywania przebiegu rozpraw oraz sprzęt do odtwarzania nagrań, gdyż nie będzie pan
Proszę panią, prosiłem o Marcina Wiesława Celarka. Miał być obowiązkowo. Dlaczego nie ma Marcina Celarka?
Dobrze, to wszystko. Dziękuję Państwu za
Dlaczego nie ma prokurującego na sali, się pytam.
Stawiennictwo oskarżyciela jest nieobowiązkowe.
Pani sędzio, dlaczego nie ma prokurującego na sali? Proszę powiedzieć.
Ja już Panu powiedziałam.
Dlaczego?
Ja już Panu powiedziałam.
Ale dlaczego?
To wszystko można opuścić salę rozpraw.
Dlaczego nie ma prokurującego Celarka?
Mam jeszcze uwagę. Ja proszę, nie wyrażam zgody na zapis mówienia takiej
Nie udzielam. Ja zapisuję zawsze wszystkich świadków, wszystkie strony.
Nie pogadasz, Wanda.
Może gdzie indziej pogadamy.
Z panią się nie dorozumiemy.
Dziękuję za stawiennictwo. Poprosimy też o stawiennictwo funkcjonariuszy policji.
Prokurowanie fałszywych danych.
No, Wanda, no była świadkiem, co tu się wydarzyło z panią.
To jest przestępstwo, tak zwane inaczej
Proszę panią, ja pani życzę jak najlepiej.
Dobrze, to proszę złożyć zawiadomienie, jak pan uznaje, że coś jest w sprawie.
Ja, ale przecież ja pani dałem tą płytę.
Dobrze, na razie ja nie mam nieodnotowane w protokole, więc na kolejnym terminie może pan złożyć, wskazując za dowód w sprawie.
<laughs>
Na razie jest to odnotowane.
Samo to.
Wanda, ja po prostu nie przeżyłem czegoś takiego w życiu jeszcze.
Mam nadzieję, że to niedługo potrwa.
Wziąłem tą płytę, pani nie przyjęła.
Tak, tak, zaraz zmienimy. Jeszcze proszę zabrać e, sprzęt do nagrywania.
Co? Aha. To jeszcze sprzęt i nas tu nie ma. Aha, i się nie zgadzam na dwudziesty ósmy, to od razu mówię.
Dobrze, proszę udostępnić, udokumentować stanowisko.
To, proszę panią, no to...
Wtedy zgłasza pana wniosek uzupełniania w czasie czynności procesowe.
Aha, właśnie, właśnie.
Jak ma pan jeszcze inne czynności procesowe, to proszę przesłać panu list zarządzenia o wyznaczeniu innych terminów i wtedy zrobię wniosek.
Pani Moniko. Dobrze, pani Moniko. Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Wyjątkowo spokojnie wyszedłem.
Co innego jest nagrywanie, a co innego jest tło. Wie pan? Oczywiście, że to jest tło.